Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Minecraft w trybie wieloosobowym. Tak. Na serwerze... Na jakim to serwerze? Już wam mówię, zapomniałem. MultiMC. Tak, no to wchodzimy. Małe cięcie. Dobra, jestem już zalogowany. Żebyście nie widzieli hasła. Tak, i to jest no, moja gildia już założona wczoraj. Myślałem, wczoraj nagrywałem, ale ustawiłem na prywatny zamiast publiczny, więc się trochę skiepściło, ale nie jest najgorzej. Tak, tak to wygląda tutaj takie pokoiki. Czekajcie, wczoraj. A, dobra. Zobaczę, czy mi drzewka wyrosły. Co nie wyrosło od wczoraj? Ale szkoda. No, dosyć fajnie to wygląda. Tak. No, tu jest mój taki pokoik. Dzisiaj jest Wigilia, więc specjalnie wydane są takie skrzynki. Fajnie to wygląda. Prezent. Jak ktoś był niegrzeczny, to chociaż w Minecrafcie ma prezent. Dobra, tu jest lawa na niechciane itemy. Kurwa, no. No i biedno. No, no nie, dobra. No to tak, kit, gracz. To jest taki zestaw, to co 10 minut można brać. Ja go niszczę, biorę obsydian i się buduję. Tak to wygląda. O. Jeszcze podłogę widzę, zakończymy, chyba nie starczy. No nie, nie starczy. No, szkoda. Ale nie, już teraz lepiej to wygląda. Wczoraj nagrałem, no kurde, od początku to wszystko, ale ustawiłem na prywatny, tylko ja mogę to obejrzeć. Nagrywam się jeszcze raz, to jest pierwszy odcinek. Pewno dzisiaj się jeszcze pojawi drugi. To tak po południu, dzisiaj Wigilia, to trochę będę zajęty. A więc tak, no pójdziemy sobie tu pokopać trochę, nie? No to zrobię to wejście, to jest takie być. Nikt tu nie wchodził. No tu lawy pewno. Tak tutaj pokopiemy. O nie, nie, no ja stąd idę, jak ja lawy nie lubię w Minecrafcie. A szczególnie jak się kopie w kopalni czy gdzieś to. Chwila nieuwagi, lawa leci, no i się palisz. <clears throat> Tracisz itemy. O, w mordę, to jest woda. Słyszycie? Słyszę. No i fajnie, ty. Ekstra.
Dobra, tak wejdziemy. O, redstone się przyda na ozdobne bloki. No ja tu diaksów szukam. No w ogóle książek nie dropi, nie wiem dlaczego. No chciałem sobie zrobić ten, no, jak to się nazywa? Enchant table. No ale coś widzę, że nici z tego. Teraz pójdziemy do trochę straszniejszej kopalni, strasznej, no. Jest straszna ta kopalnia. No jak widzicie, mój kolega tutaj też z gildii tu odstawia cyrki. Ja jestem szefem tej gildii, chyba go wyrzucę, bo on niszczy mi tu, tak jak buduje, tak jak ja nie chcę, więc nie wiem. O, już słyszycie pewnie moby. Mieczyk, mieczyk tutaj. Tutaj jest taka najstraszniejsza moja kopalnia chyba ever, ja gram w Minecrafta. Cały czas się moby spawnią. No i się czego mi tu się wydzieracie? O, ten zombie villager. No, jakieś jaja? Tak, kokrzą tutaj te... Ty spieprzaj, one nie wybuchają, więc jest spoko. Wybuchają, ale nic nie robią. To kurde, na tym serwerze tak kokrzą te moby, potworki, naprawdę. Cały żelazny wczoraj set miał zombie. Jeszcze siekierkę kamienną miał. Naprawdę. Dobra, to trochę pokopiemy. A opuszczono teren gildii Ham. Nieźle ją nazwałem, bo myślałem, że tak gildii to jakieś tam słowo jakby kluczowe, a to nazwa. I nazwę gildii napisałem tam inaczej, tak wyszło. Gildia Ham. No, wkroczyłem na teren gildii swojej. Ale mam mały level, bo dzisiaj dedłem już rano, jak grałem. Ile mam diamentów? 3, no dobra, 4, bo na budki. Dzisiaj miałem budki, przez przypadek je założyłem i wrzuciłem do lawy. Dobra, to ja się tepam na home. Home. <clears throat> Dobra. Tutaj założę home w moim pokoju. Set home. No, został ustawiony. Dobra. Skraftujemy sobie budki.
Ale mogę wziąć kit gracza? Zobaczmy. Kit gracz. Ze 4 minuty ponad to ja co? Co ja w tym czasie będę robił? Dobra, pójdziemy jeszcze trochę pokopać. No. Pierdzielę. Nie ogarniam tego. No. <clears throat> Sobie pójdziemy. Dobra. No, lazuryt może się przydać? Nie. No, raczej nie. Jak zakładałem gildy, tak się teraz dziwię, tak wolno mi dropi diamenty, a jak zakładałem gildy, to aż stak ich miałem. Więc naprawdę dziwne trochę. Trochę was zanudzam, widzę, tym trochę cały czas kopę. Ale na pewno jeszcze pojawią się odcinki ze Skywarsów. Skywarsy to no, moje ulubione takie jakby PvP. No, PvP nie lubię, Skywars to jest moje ulubione takie na serwerze mcsurvi.pl przez V. Podam w opisie też, jak nagram Skywars, ale to już nieważne. Gramy na tym serwie. Dobra. Ja już gildię chciałem mieć dawno, tak? To moje jakby marzenie w grze się spełniło. Nikt nie może niszczyć tych bloków moich. No ale na innym serwerze, na Kwadratowa Masakra, tak? I tam było ciężko założyć tą gildię w sumie, nie mogliśmy, robiliśmy już sobie taką bazę. No cały czas tam jakieś koksy nam się włamywali, niszczyli to, więc sobie poszliśmy na ten serwer i jest spoko. Słyszę szkielet. O, no mówiłem wam, mówiłem, patrzcie, patrzcie. Złoty. Ojcie, miecza wezmę. O, widzicie?
I jeszcze ma enchantowany łuk. No, naprawdę. Tak wykoksili te potworki. Gdzie to wykopę? Się schodki porobi. No, jakie schodki ładne. No, sorry, ale jeszcze nie ogarniam tego tak dobrze. A dobra. Mogę wziąć kit, gracz. 46 sekund, dobra, no to zaraz wezmę. Póki co. O, widzę, że tam nie ma bloku redstone'a, to zrobimy. Dobra, mamy. O, akurat mam 3 diaksy, to na kilo. Dobra, jest ładnie. No, fajny ten pokoik. Jakbyście mi napisali w komentarzu, czy które drzwi są na gildiach lepsze, czy drewniane, które mogą otwierać inni gracze, czy przyciskiem, czy płytką naciskową, jak to tam jest. Byście napisali, to bym był wam bardzo wdzięczny. Naprawdę, dobra. Drewna mam mało, z tego co pan... Nie mam drewna, nie. No, nie jedno. Nie wiem, czy jeszcze w tym odcinku, ale w przyszłym na pewno wyjdziemy sobie na powierzchnię. Już dawno nie widziałem świata poza kopalnią, tam swoją tą gildią. Sorki za to craftowanie, ale też tego nie ogarniam. Krótko gram w Minecrafta, więc jestem lekkim nieogarem. Dobra, mamy chwilę. Kowadło będę musiał zrobić. Zgaduję, że z żelaza się robi kowadło. No dobra, to pójdziemy sobie pokopać trochę. Dobra, i teraz sobie może zrobimy kowadło, tylko mam irona. Złoto, no nie, nie, iron jest, dobra. 14 desek na 14 ironów, ale mało, no. Kurde. No nie, na tym odcinku nie wyjdziemy sobie na powierzchnię. W tym odcinku, ale na pewno drugi zapraszam też. Wyjdziemy na 1000%. Dobra. No.
Dobra, pójdziemy w tym czasie pokopać. A, zamkniemy po sobie drzwi też. Dobra. Gracz. Gdzie co to jest? Dobra, postawimy sobie. I obsydian nam jest potrzebny, tak. No już coraz lepiej nasza gildia jest obrukowana, opancerzona wszyściuteńko. I fajnie, muszę to zobaczyć tutaj. Tak. Następny jak kit gracza dostaniemy, to co zrobimy tutaj. Tak, już sobie tu powykopuję pasek taki. Dobra. Czy coś... Tak, tutaj fajnie to... O kurde, jest przecież. Dobra. Jezu, te głosy tych mobów denerwują, naprawdę. Pewnie powiedział, o, ale debil marnuje sobie te przedmioty, ale naprawdę, jak biorę tyle tego kit gracza, spójrzcie, ile ja tego mam, 3 te zbroi, to jest niepotrzebne i zdecydowałem, że będę spalał te itemy. No, same te kit gracza tylko mamy. <clears throat> O kurde, ruda żelaza. No i fajnie, ale drewna mamy za mało, kurde. Gdzie to jest ruda złota? <clears throat> No 19, no tak sobie na 2 starczy. Do kilofa na 2 te bloki całe żelaza.
Uuu, właśnie coś fajnego odkryłem. Że jak przytrzymam, to buduję. O, dobra. To mi się robi jeszcze żelazo. 3, dobra, 3. 3, 6. <clears throat> Oczywiście nie starczy, mam za mało drewna. <clears throat> 3 wystarczy. Być może, dobra, pójdziemy jeszcze trochę pokopać. Tak jak mówię, w następnym odcinku na pewno wyjdziemy na powierzchnię. I sobie drewna dużo pokopiemy, są tam drzewa tropikalne różne. I wyjdziemy z kit gracza, nie z tą zbroją diaksową. Trochę mi będzie szkoda, bo tu tak wolno dropi diaksy. Naprawdę. Cześć kolego, lubię pająki. Ja nienawidzę. Najgorszy mob moim zdaniem. No nie! No wypadł z balu. A ty? O, opuściłem teren. Gildii tak, opuściłem. No wypierdalać, no. Śmiałbym się jak ten. Jeszcze by pająka usprawnili, że ma zbroję. To by było najlepsze. Dobra, tork, bam, bam, bam. <clears throat> Dobra. Dobra, tu sobie jeszcze... O kurde. No dobra, to mój kolega kopał. Nareszcie jeden diaks. Dobra, tepniemy się na homa i zrobimy już kowadło. Jeżeli będzie można, damy radę. Dobra. Akurat 9 na blok. Jest, dobra. I teraz same żelazo, samo żelazo. I nie mamy, dobra. Pójdziemy po ten. Drzwi zamkniemy, bo nie jesteśmy kulturalni przecież. Dobra. Jeszcze pójdziemy chwilę pokopać i zakończymy odcinek, tak mi się zdaje.
Żeby was po prostu nie zanudzać, ja wrócę do was, jak już zrobię kowadło, bo to kopanie na pewno nudne jest, no. Więc zaraz. No, ja jestem z powrotem, zrobiłem sobie diaksowy mieczyk, jak widzicie, tak, co już. No i tak, to będzie dobry moment, żeby zakończyć odcinek, ponieważ jednej sztabki żelaza zabrakło mi do kowadła, więc w następnym odcinku sobie wyjdziemy na powierzchnię pokopać trochę drewna. Więc dziękuję za oglądanie, subskrybujcie mój kanał. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, no to w dół. No więc dzięki za oglądanie, cześć!